Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Grow a Garden i dzisiaj będzie troszkę taki szalony odcinek, znaczy tak mi się wydaje, bo słuchajcie, dosłownie pokażę wam, jak zdobyłem za darmo Raccoona oraz Dragonfly'a i to nie wszystko, bo chciałbym też porównać nowe drzewka, które oczywiście są z nowego eventu właśnie z Queen Bee, które tutaj sobie uzyskałem, już wam pokazuję, jak to wygląda. Oczywiście udało mi się, widzowie, kupić tak samo nektarynkę, jak i Hive Fruita. I Hive Fruita w ogóle kupiłem nawet drugi raz, także już dwie takie roślinki za sześćset Robux, także łącznie tysiąc dwieście Robux, Divine i słuchajcie, do tego nektarynka Mythical czterysta Robux też mam już kupioną. I generalnie mam prawie wszystko, mam też Sunflowera, jak widzicie, mam też, słuchajcie, bardzo dużo innych rzeczy. Zostawcie łapeczkę w górę i już wam wszystko pokazuję, jak to wygląda. Dzisiaj porównamy sobie Hive Fruita, czyli dosłownie zobaczymy, ile dostaniemy z zebrania o tutaj tych zwykłych Hive Fruitów. Jeden, drugi, trzeci i uwaga, jeszcze tutaj czwarty na górze zawsze rośnie i na jednym takim drzewku no około cztery rosną, chyba że zawsze cztery, nie wiem, ale no ja mam cztery. Także cztery Hive Fruity plus, widzowie, mamy też tutaj nektarynki. O, ta nektarynka już jest tutaj z bokszoda trochę, ale nektarynki wyglądają mega uroczo, nie? Naprawdę, giga uroczo. I słuchajcie, mam tego rakuna i dosłownie już wam pokazuję screena. Siedzę sobie, wiecie, na serwerze publicznym, robię tam swoje rzeczy, wiecie, układam sobie ogródek i tak dalej, wiecie, pięknie, ładnie i w ogóle, niczego bym się nie spodziewał i dosłownie nagle wbija widz mega bogol jakiś, totalny bogol i mówi do mnie, no siemano, ja dzisiaj będę miał w ogóle całe E Q Dragonfly'ów, wiecie, tej tutaj oto mm, tego zwierzaczka Divine, Dragonfly i no podchodzi do mnie, daje mi rakuda, także pokazuję screenka, dziękuję bardzo i pozdrawiam serdecznie, bo też mojej dziewczynie dał właśnie Dragonfly'a, także Dragonfly'a, drugiego Dragonfly'a, Rakuna i jeszcze widzowie, ja tutaj aktualnie wbijam Eco Frog Żabę, żeby za czterdzieści pięć Age'a oddać ją za dodatkowy slot na zwierzaka, ale jak pokażę wam, co jeszcze mam. Jeszcze dostałem, widzowie, Red Foxa i Red Giant Anta, ale Red, Red Giant Anta dostałem od, od innego widza, chyba Axolocika, także też pozdrawiam. Nie zdążyłem niestety screena zrobić i mamy Red Foxa. I uwaga, jakby ktoś nie wiedział, takie dodatkowe, wiecie, zapoznanie tutaj ze zwierzakami, które są gigapotężne. Rakun jest oczywiście już nie do zdobycia, od razu mówię. Rakun co czternaście minut i dziewiętnaście sekund idzie na działkę innego gracza, na ogródek innego gracza i duplikuje randomowy owocek. Także zabiera coś, naprawdę może zabrać coś potężnego. Oczywiście trzeba grać wtedy na publiku, raczej ja aktualnie jestem na privie, ale wiecie, no na publiku się gra, no ale nie zabiera tego owocu tej osobie, tylko po prostu go duplikuje. Mega fajny i bardzo przydatny i mega się cieszę, że go dostałem, no bo no to jest mega gift, naprawdę dziękuję. Mamy też Mythical Red Foxa i on co osiem minut i czterdzieści sześć sekund też idzie na randomowy ogródek i zabiera właśnie tutaj seed, czyli ok, seed i rare seeds, ok, ma, mają mniejszą szansę, ale niestety widzowie, tutaj ważna rzecz, że Red Fox nie może zabrać takiego Candy Blossom i takich limitowanych roślinek. Red Fox może zabierać tylko takie mm, owoce, wiecie, zwykłe, które są dostępne, nie takie limitowane, jak właśnie Candy Blossom, te takie drzewo z jajkami, nie pamiętam, egg Egg Tree, jakoś tak, nie pamiętam, jak to się nazywa, bo nie byłem na tym evencie, jeszcze wtedy nie grałem, więc słuchajcie, ogólnie, no tak to wygląda, a Dragonfly co cztery minuty i czterdzieści pięć sekund randomowego owocka zmienia w golden, czyli widzowie w golda i dosłownie to jest mega O P, bo taki Dragonfly, no siedzicie sobie w gierce i co pięć minut macie jakiś złoty owocek, czyli macie dosłownie coś, co jest bardzo trudne do zdobycia. Bo tak, w momencie, kiedy na przykład robimy metodę na sprinklery, prawda? Jak robimy z tymi melonami. Jeszcze raz ją zrobimy, słuchajcie, ale to w kolejnym odcineczku, bo udało mi się dorwać tutaj i pokażę wam na kolejnym odcinku Honey Sprinkler. Zobaczcie, taki oto sprinklerek i on jest naprawdę mega przepotężny. Dodaję dodatkową mutację i pokażę wam, jaka jest metoda na nowe melony, żeby były mega ogromne i żeby też Honey Sprinkler tutaj dodać i pokażę wam, jak dużo idzie zarobić. Oczywiście jeszcze jedno takie info. Słuchajcie, podobno w nowym update'cie, który będzie, zmniejszą ilość potrzebnego czasu do restoku tego sklepu, czyli tak, Queen Bee nie będzie co godzinę miała swoją ofertę nową, tylko co pół godziny podobno i maszyna też nie będzie robiła trzy minuty, tylko o wiele krócej, także zapowiada się bardzo fajny buff i słuchajcie, będzie można szybciej zdobywać rzeczy, to tak wiecie, tutaj między, między tym wszystkim, co chcę, co chcę w tym odcinku wam przekazać, no zawsze w tych odcinkach przekazuję wam mega ważne info, takie wiecie, jakieś tam właśnie leaki, jakieś, jakieś takie info, które jest, jest tutaj jak najbardziej potwierdzone przez twórców, no i właśnie mają to zbuffować, plus dodatkowo, z tego co słyszałem, wraca widzowie mutacja Celestial, czyli bardzo duży mnożnik, chyba sto dwadzieścia pięć razy mnożnik ma Celestial i Celestial był właśnie z Night Eventu, kiedy był Meteor Shower. Niestety no event przepadł, no już go nie ma. Jest nowy, więc nie dało się i nie da się zdobyć, ale nie usuwajcie Starcallerów ze swojej działki, bo widzowie, jednak się okazuje, ja jeszcze mam Starcallery jakieś, że te Starcallery nam się przydadzą. Dlaczego? Bo w kolejnym właśnie update'cie, jak wrzucą update, to dodadzą, że Night Event będzie z nami, czyli nie będzie sowy, wiecie, nie będzie tego eventu z Night Shopem i w ogóle Blood Moonem, ale będzie Meteor Shower podczas nocy, także będzie można wykorzystać swoje Starcallery i znowu będzie można tutaj celestialowe Moon Melony zrobić. Do tego patrzcie, na przykład Pollinated, Honey Glazed za pomocą Honey Sprinklera, Frozen, Gold, bo jak macie Dragonfly'a to Gold i generalnie Dragonfly, jeszcze swoją drogą jakbyście pytali, tak za darmo można go zdobyć, on jest dostępny cały czas, w sensie, no może nie cały czas, ale po prostu może się pojawić w sklepie i powiem tak, on często się pojawia, bardzo często. O tutaj u tego ziomeczka możecie trafić na Bug Egga i ten Bug Egg jest właśnie takim jajkiem z robaczkami, no i tam jest Mantis i tak dalej, ale nas obchodzi Dragonfly, na którego jest jeden procent szans i musicie mieć, uwaga, pięćdziesiąt milionów szekli, żeby kupić takie jajko. To jest Bug Egg, najlepsze jajo, które było dostępne w shopie, teraz aktualnie tego nie ma, więc słuchajcie, no, no już sobie nie kupicie za Robuxy, ale można tutaj kupić u ziomeczka w Pet Eggach, także jak najbardziej jest to dostępne. I jeszcze jedna rzecz w ogóle ciekawa, bo ja tutaj w limitowanym Time Shop, y, czyli tym shopie tutaj limitowanym, mam tylko kosmetycznego crate'a, a z tego co wiem, jest coś takiego jak Exotic Seed Pack i niektórzy nawet youtuberzy nawet w Polsce otwierali sobie tego Exotic Seed Packa, a ja go nie mam. I podobno jest taki bug, że dosłownie już, wiecie, dużo czasu od update'u minęło.
A nadal nie jest to naprawione, że niektórym się to nie wyświetla. Niektórzy też mówią, że może być tak, że w danym kraju jest, wiecie, zakaz na przykład, no, gamblingu, nie? Czyli generalnie nie możecie sobie otwierać, wydawać kasy na coś, co jest takie randomowe. Chyba o to chodzi? Nie wiem, chyba tak to kumam. Więc słuchajcie, no niby jest to, ale to nieprawda, no bo na przykład w Polsce otwierali ludzie sobie te seed packi, Exotic Seed Pack i w tym Exotic Seed Packu jest coś takiego, że macie jeden procent szans na jakąś taką, na jakiegoś Rainbow Sunflowera i to tylko można za Robuxy zdobyć, a u pszczółki macie tylko możliwość zdobycia Sunflowera zwykłego, którego zresztą trafiłem. Także no w tym wypadku powiem wam, że no szkoda, szkoda, po prostu nie mam tego do kupienia. Podobno bardziej ta taka trafna tutaj teoria jest taka, że niektórym po prostu się to zbugowało i się nie wyświetla. Także widzowie, jak nie macie tego w shopie, tu na górze nad Cosmetic Crate'em, no to tam wam też się po prostu zbugowało, nie? No ja to też powinienem mieć i nie mam, ale słuchajcie, dobra. Przechodzimy w każdym razie do Hive Fruitów. I słuchajcie, mamy tutaj cztery sadzonki, znaczy cztery owocki z tego i zobaczymy sobie, ile to kosztuje. Czy mam coś innego tutaj prócz tego? Mamy tutaj wszystko zaznaczone. Dobra, więc ogólnie tak, daję tutaj cztery i sprzedajemy wszystkie cztery Hive Fruity o takich, no te kilo, około dziesięć kilo, to jest taki typowy Hive Fruit, nie? Bez żadnego sprinklera i bez niczego innego. I tak, sprzedajemy całe cztery i z tego mamy, uwaga, trzysta czterdzieści osiem tysięcy szekli. Całkiem sporo, jak na zwyklaka, bo to żaden efekt, nic, wiecie, do niczego nie ma tak naprawdę. I teraz nektarynka, niestety nektarynka, no jest tutaj, widzowie, zboczona jedna, no patrzcie, no, chciałem sprawdzić takie zwykłe, ale niestety. Dobra, więc zrobimy tak, weźmy tą nektarynkę, tutaj wiecie, zboczoną to wywalimy, a damy zwykłą i sprzedamy trzy zwykłe. One mają po dwa kilo tak około. Wiadomo, jak dacie sprinklery, to zrobią się większe. Nie tylko sprinklery sprawiają, że owoce są większe, bywa tak, że po prostu randomowo same z siebie są duże. Też tak może być. I kolejna sprawa jest taka, że tak samo na gold mutację macie jakiś tam procent szans, nie pamiętam jaki, ale bardzo mały, chyba jeden procent, a na a zero przecinek dwadzieścia pięć procent na rainbow. I da się to sprinkler metodą, ja wam pokażę tą metodę w jutrzejszym odcinku, albo jeszcze dzisiaj zobaczymy. To pokażę wam metodę z honey sprinklerem, wszystkimi sprinklerami, z moonmelonem dalej, jeżeli macie, a jak nie, to jakieś inne drzewka wtedy można wrzucić. Chodzi o to, dobra, sprzedajmy, mamy sto osiem tysięcy, okej. Chodzi o to, że wiecie, generalnie no, można wtedy zrobić naprawdę ogromne owocki rainbowowe i w ogóle niesamowite rzeczy. W ogóle swoją drogą mam mega dziwne rzeczy, jak tutaj, zobaczcie to, patrzcie ile to jest warte, tak wam tutaj pokaz-, pokażę na odcineczku. Też dostałem w gifcie, gift przepotężny, naprawdę, ja nie wiem, widzowie, szesnaście bilionów, czajcie? szesnaście bilionów to jest warte, że to jest totalnie chore. Oczywiście, no wiecie, sprzedam, bo tak naprawdę nie mam co z tym robić, więc tak, chcę to sprzedać. I patrzcie to, z dwudziestu dwóch bilionów do trzydziestu siedmiu w sekundę. Tak, no tak to wygląda, więc generalnie widzowie, Szalona rzecz. Dziękuję jeszcze raz Axolocik i oczywiście Maximus Orin za te potężne gifty, do za darmo Raccoon i za darmo Dragonfly, jeszcze dla dziewczyny nie, no grubo, grubo, po prostu grubo. Powiem wam, no nie spodziewałem się, naprawdę, totalnie się nie spodziewałem, ale wracając tutaj do rzeczy, nektarynka o wiele tańsza, wiadomka, ale mamy jeszcze tą nektarynkę, tutaj mokrą nektarynkę, dawaj, dawaj tą nektarynkę, czekaj stary, e, dobra, ta ma cztery kilo prawie i jest wet, więc tak, tutaj powinna nawet sto tysięcy osiągnąć, sto dwadzieścia dwa tysiące, także naprawdę, jeżeli chodzi o nektarynkę i hive fruita, to naprawdę mocne, mocne owoce, które warto mieć, wiadomo, tym bardziej, że są tak naprawdę free to play. Bo wystarczy tylko, wiecie, to co pszczółki nam o takiej pełnej godzinie, o piętnastej, szesnastej, jakieś swarm event, przerobią nam na pollinated te owoce, oddajemy je, no i po prostu tak naprawdę cały czas zbieramy miodek, ten miodek nie jest trudny do zdobycia i nektarynka nie kosztuje dużo, macie teraz screena, ile kosztuje, i też y, hive fruit też nie kosztuje dużo, tam chyba czterdzieści, także Divine, wiadomo, hive fruit jest lepszy ogólnie, nektarynka jest gorsza, ale warto mieć oba, oba tutaj owocki, bo naprawdę oba drzewka, bo bardzo oddają, no mimo wszystko to jest zawsze dużo, dużo kolejnych szekli, tak? Tym bardziej, że jak dacie sprinklery i zrobicie jakieś mutacje na tym, no to będziecie mieli mega, mega więcej szekli. Wiadomo, no mutacje w tej grze to jest najważniejsza rzecz w ogóle swoją drogą. Jak tego nie robicie, no to tak naprawdę zawsze będziecie sprzedawali tanio i tu zawsze chodzi tylko o te mutacje. Wbijemy sobie na górę, bo słuchajcie, zauważyłem, że mój sunflower się przemienił i to przemienił się chyba w pollinated, czy, czy nie? Czy tak, pollinated i chilled. No to zobaczycie jeszcze, ile kosztuje taki sunflower. Pollinated chilled sunflower siedemnaście, no prawie osiemnaście kilogramów. Zobaczcie, jeszcze wam pokażę. Naprawdę warto te pół procenta trafić. Także kupujcie cały czas flower seed packi, róbcie ten miodek, macie też poradnik, jak zdobywać dużo miodu i prawie milion szekli za jeden taki sunflower. Wiadomo, gdybym miał na nim Celestiala, jak już przywrócą Night Events Meteor Shower, gdybym miał Shocked i wiecie, po prostu Thunderstorm, czy jak burza będzie, jak mi walnie, to też bym miał naprawdę o wiele więcej. Także warto po prostu robić te najlepsze mutacje, czyli właśnie Thunderstorm, czyli to wiecie, tutaj możecie też użyć Lightning Roda, żeby przekierować te piorunki. Czyli tutaj mutacja Shocked, właśnie no chodzi o tą mutację Shocked, o Celestial, która powróci, także fajnie, że będzie wracała. To jest takie info dla was, że tak, powróci. Także na spokojnie trzymajcie te Star Callery, widzowie, nie usuwajcie, bo ja też usunąłem ze dwa, się okazuje, że będą to przywracali. Także taki mały tutaj, wiecie, psikus, nie? Taki psikus. Dobra, dajmy pick up w ogóle. Jeszcze pokażę wam tutaj w przybliżeniu, jak ziomeczki wyglądają. Patrzcie, jakie słodziaki normalnie, potężne słodziaki. Panie Red Fox, halo, gdzie uciekasz, gdzie uciekasz? Gdzie on uciekł? Ej, on na drzewo wszedł, no może i wszedł. Dobra, widzowie, nie wiem, on totalnie chyba kamery nie lubi. Dobra, w każdym razie mamy Dragonfly'a, patrzcie, jakie to jest duże. W ogóle ile on ma kilo? siedem kilo, no dosłownie grubasek się trafił, jak nie wiem. I mamy naszego rakunka, to jest najsłodszy, widzowie, najlepszy zwierzaczek w grze, wiadomo. Także totalnie za darmo mam, jak widzicie. I żaden scam, mam za darmo. No ale wiecie, to z gifta. Możecie też tutaj, wiecie, prosić ludzi, może dostaniecie, ale wiadomo, no to trudny, trudny temacik, bo to jest bardzo ważny, no ważny, bardzo taki rare pecik, nie? Bardzo mocny pecik. Może nie rare, ale mocny, bo dużo go jest, dużo ludzi go zdobyło, także można go też wytradować. Jest szansa Dragonfly'a zdobyć z jajka, z Bug Egga, a Rakuna możecie po prostu wytradować z ludźmi, ale Tutaj przestrzegam, że trady, no to bym poczekał na takie oficjalne trady, jak będą w grze, pewnie w końcu to wprowadzą, bo teraz aktualnie bierzecie sobie peciszka i da dajecie gift na kogoś i wiecie, i tak tradujecie, ale jak was okradnie i ucieknie, wyjdzie z serwera, no to już nic nie zrobicie i po prostu was oszuka. Także ja bym nawet nie polecał aktualnie peciszków dawać na gifta i oni mówią przeważnie, że no ty idziesz pierwszy, wiecie, że dajesz pierwszy. No i to jest bardzo złe, w ogóle mogłem tego nie dawać, coś mniejszego. To jest bardzo złe, bo wam najpewniej zabierze, ja bym nie tradował. No ale można próbować, oczywiście, nie zakazuję, ale wiecie, no uważajcie, uważajcie, bo może was ktoś oszukać i wtedy no jest po prostu przykro, nie? Tak jak ja bym dał tego rakuna komuś za coś, nie wiem, za chicken jockey razy dwa, nie wiem, cokolwiek, no to słuchajcie, mógłby ktoś mnie po prostu okraść i by mi nie dał tak naprawdę, jakby był zły, nie? Więc tutaj no trzeba po prostu uważać, tak was przestrzegam na koniec jeszcze odcineczka. Znacie te drzewka? Moim zdaniem Hive Fruit będzie zawsze lepszy, z mutacjami i tak zarobicie na nim więcej. Nektarynka, no będzie gorsza, ale też warto brać. Także po prostu jak jest w sklepie, bierzcie, bardzo warte tego mm, owocki, warto je brać i generalnie jeżeli chodzi o sunflowerka, no to też warto go zdobyć. Tutaj mamy też tą Pink Lily i tą Purple Dahlia, też spoko ceny, nie powiem, że jest jakoś źle, aczkolwiek no tutaj szału takiego nie ma, nie? No po prostu warto mieć wszystkie nowe roślinki, bo są totalnie free to play. Tutaj nikt was nie zmusza, żebyście coś wydawali, nie? No ten Exotic Pack jest oczywiście do kupienia, ale też nie u każdego, jak mówiłem, no bo tutaj nie wiem, jakoś to nie działa. U niektórych tego nie ma, u mnie tego nie ma, więc tak to wygląda. sześćset siedemdziesiąt sześć tysięcy szekli za sam Frozen na Purple Dahlia. Fajnie, bardzo dużo. Więc słuchajcie, ja tutaj sobie huśtaweczkę postawiłem, pana farmera też, patrzcie, pan farmer troszeczkę tutaj, o, trzyma równowagę, trzyma, prawie że. I słuchajcie, dzięki za obejrzenie tego odcineczka, mam nadzieję, że wam się podobał. Mamy te drzewka, mamy, mam prawie wszystko w ogóle z eventu, brakuje mi tylko niedźwiadka. Tego niedźwiadka, który nak- nakłada honey glazed i nie trzeba mieć honey sprinklerów, także na niego będę starał się po prostu zarobić ten miodek, no trafić w sklepie. Jak ten sklep będzie szybciej po pół godziny, to już będzie o wiele lepiej, bo aktualnie to jest za wolno, godzina i przeważnie jajek w ogóle nie ma. Ostatnio w ogóle jajek nawet nie kupiłem.